Nie żyje Ryszard Kotys. Zmarł. Genialny aktor szerszej publiczności, znany jako Paździoch, odtwórca roli Paździocha w serialu Świat według kiepskich, ale to nie tylko ta rola, jego dorobek artystyczny, teatralny, filmowy jest naprawdę zacny, bardzo duży. Dzisiaj przedstawię biografię tego aktora wybitnego, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, smutna informacja dotarła do nas. Zmarł Ryszard Kotys. Zmarł w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku po długiej chorobie zmarł e, aktor. Przedstawię dzisiaj biografię tak naprawdę tego aktora. Przede wszystkim nam tutaj w szerszej publiczności znany jest z roli Paździocha, tak, sąsiada, w, który występuje właśnie w serialu Świat według kiepskich. No, charakterystyczna tak naprawdę rola, ale Ryszard Kotys na swoim, swoim dorobku ma też różne inne role. Być może ta rola jest najbardziej rozpoznawalna, przyniosła mu po prostu ogromną popularność. Natomiast rzeczywiście tutaj Ryszard Kotys, no to był genialny, ceniony aktor, artysta. Ryszard Kotys właściwie, Ryszard Kotys, tak to podaje Wikipedia, urodził się dwudziestego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku w Mniowie, a zmarł dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Polski aktor filmowy, telewizyjny, teatralny i dubbingowy, reżyser i scenarzysta. I tutaj też jest ciekawy wątek, ponieważ mało kto wie, ale też Ryszard Kotys podkładał głos pod różnego rodzaju produkcje, był aktorem dubbingowym, chociaż no, większość z nas po prostu kojarzy go właśnie z tej roli w serialu Świat według kiepskich. Tutaj warto wspomnieć, że to jest kolejna praktycznie osoba, kolejna postać z tego serialu, która zmarła w ostatnim czasie. W tamtym roku zmarł tutaj Dariusz Gnatowski, a więc odtwórca roli Boczka w serialu Świat według kiepskich, zmarł na koronawirusa. Natomiast tak, jeśli chodzi o Ryszarda Kotysa, życiorys. Syn Czesława Kotasa, Kotasa i Ireny. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku ukończył Państwową Wyższą Szkołę Aktorską w Krakowie. Debiutował na deskach Teatru imienia Stefana Żeromskiego w Kielcach. Przez następne lata występował kolejno na deskach Teatru Wybrzeże w Gdańsku, Teatrze Polskim we Wrocławiu, Teatrze Ludowym w Nowej Hucie, Teatrze Ziemi Krakowskiej w Tarnowie, Teatrze imienia Węgierki w Białymstoku, w Opolu, w Łodzi, gdzie zajmował się również reżyserką. Czyli jak widać, ten dorobek artystyczny praktycznie z, jako aktor to zwiedził chyba naj, największe teatry w Polsce, czy większość tych teatrów w Polsce.
W ciągu ponad sześćdziesięciu pięciu lat kariery zagrał w ponad czterdziestu serialach, serialach i stu pięćdziesięciu filmach fabularnych. Popularność przyniosła mu rola Mariana Paździocha, sąsiada Ferdynanda Kiepskiego w serialu telewizyjnym Świat według Kiepskich. Był także jednym ze kandydatów do, do roli głównego bohatera. Ze względu na zaawansowany wiek i pogarszający się stan zdrowia, aktor wycofał się z występów w teatrze i filmach, jednak wciąż występował w serialu Świat według Kiepskich. I tu warto wspomnieć o tym, że no, Ryszard Kotys miał ciężkie zapalenie płuc w dwa tysiące osiemnastym roku, przeszedł je, po czym już po prostu nie można było go tak zobaczyć w, tutaj w filmach, produkcjach. E, jedynie co po prostu to brał udział rzeczywiście w serialu Świat według Kiepskich, no ale ten serial jest nagrywany raz w roku przez kilka miesięcy, przez dwa chyba czy trzy miesiące. Życie prywatnie, życie prywatne aktora. Dwukrotnie żonaty, rozwiedziony z pierwszą żoną, scenografką Barbarą Wojtkowską, która zmarła w dwa tysiące siedemnastym roku. Po około dwudziestu latach małżeństwa e, mają syna Piotra, urodzonego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, kapitana żeglugi wielkiej. W latach osiemdziesiątych ożenił się z młodszą o dwadzieścia sześć lat aktorką Kamilą Samler. Ma z nią syna Eryka, urodzonego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Aktor mierzył sto siedemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, pod koniec życia mieszkał w Lusowie pod Poznaniem. To jest taka miejscowość praktycznie pod Poznaniem, sam jestem z, z Poznania, natomiast w Lusowie tam po prostu sporo ludzi mieszka, mają domki jednorodzinne. Zmarł po długiej chorobie w nocy z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i tutaj kariera aktorska i teatralna, tak? To widzimy te teatry praktycznie, które zwiedził, to było, zwiedził, po prostu pracował, tak, no nie turystycznie, ale no jako jakby tak naprawdę przygodę aktorską można powiedzieć, tak, życiową, to we Wrocławiu, w Łodzi, w Opolu, w Tarnowie, w Białymstoku, w Gdańsku. Natomiast jeśli chodzi o nagrody i wyróżnienia, to otrzymał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski. E, tak, e, także po prostu inne odznaczenia, chociażby nagrodę artystyczną wojewody wojewódzkiego, no ale wydaje się, że spośród po prostu tych nagród ten Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski to nagroda e, najbardziej po prostu taka, można powiedzieć, e, najbardziej tutaj tak w, w najwyższa w tym zestawieniu tych nagród. Chociaż każdy może to inaczej po prostu e, odczytywać. No właśnie, i teraz postać Mariana Paździocha. Marian Janusz Paździoch, postać fikcyjna, bohater komediowego serialu telewizyjnego Świat według Kiepskich. W jego rolę wciela się Ryszard Kotys. No teraz to już się wcielał.
W latach siedemdziesiątych Poznań ożenił się z Heleną z domu Meissner. Na co dzień wraz z żoną pracuje na bazarze, gdzie sprzedaje bieliznę. Ma słabą głowę do alkoholu, w młodości był ministrantem. Jego imię z bierzmowania to Patryk, często kradnie papier z toalety, którą współdzieli z Ferdynandem Kiepskim i Arnoldem Boczkiem. W starszych odcinkach Mariana Paździocha przedstawiano jako przebiegłego i sprytnego człowieka, rywalizującego z sąsiadem Ferdynandem i kradnącego jego pomysły. W nowszych odcinkach Marian Paździoch często trzyma sojusz z Ferdynandem i pije z nim wódkę. Jednak nadal wchodzi w konflikty z Kiepskim. Początkowo Marian Paździoch miał być postacią epizodyczną w serialu. Nazwisko postaci wzięło się od piosenki na podwórku Paździocha, którą usłyszał jeden z producentów serialu. O, to ciekawe, to nawet ja po prostu tu nie wiedziałem, że to było od piosenki. W pięćset czterdziestym pierwszym odcinku e, o, o serialu Marian poznaje swojego syna Janusza Mariana z romansu sprzed pięćdziesięciu lat. Janusz wprowadza się do jego mieszkania. E, tak wygląda po prostu ta postać Mariana Paździocha, oczywiście postać fikcyjna zagrana przez Ryszarda Kotysa. Natomiast no, na pewno tutaj ogromna strata, jeśli chodzi właśnie o ten serial. Kolejna praktycznie postać umiera, kolejny aktor, który wciela się w kluczową po prostu postać w tym serialu. Przerażająca tak naprawdę sprawa, że kolejni aktorzy właśnie znani z tego serialu odchodzą. Wiele osób pyta się w ten sposób, jak będzie wyglądał ten świat według kiepskich, tak już wkrótce w przyszłości, skoro no nie ma po prostu tutaj babki kiepskiej, nie ma Boczka, teraz nie ma praktycznie Paździocha, tak, jak ten serial dalej będzie wyglądał. No właśnie, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, jakie mieliście po prostu wspomnienia właśnie z tym aktorem. No przede wszystkim Marian Paździoch budził taki tak naprawdę tak raczej po prostu radość wśród widzów, tak, sympatię, jeśli chodzi o widzów, którzy go oglądali. Może w samym serialu po prostu był postacią kontrowersyjną, natomiast pewnie każdy z nas ma po prostu takiego sąsiada, który ma podobne cechy charakteru, który był przedstawiony właśnie w tym serialu. Pozdrawiam, to wszystko dzisiaj, trzymajcie się, cześć.